Rok dwa tysiące dwudziesty był specyficznym, trudnym rokiem. Zakończył się on jednak dobrą informacją dla nas wszystkich. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku do opinii publicznej przedostała się informacja o realizacji nowego projektu, który Centrum Spotkań Europejskich Światowid realizować będzie w partnerstwie z samorządem elbląskim. Projekt Akademia Wzorowej Edukacji. Czy możemy prosić o szczegóły dotyczące tego projektu?
To nie jest pierwszy projekt, który realizujemy w partnerstwie z innymi samorządami. I tu bym chciał powiedzieć, że właściwie kończąca się perspektywa i działania, które Światowid chciał podjąć, to powiedzieliśmy sobie, że czas na Elbląg. Do tej pory byliśmy w innych gminach, z innymi samorządami realizowaliśmy takie projekty. Powiem, że również nasze partnerstwo, czy nasze projekty, które realizowaliśmy w ramach tego Europejskiego Funduszu Społecznego, spotkały się z wyróżnieniem i byliśmy ambasadorem projektów F S u. I myślę, że warto jest powiedzieć, że nasze projekty są dobrze oceniane przez instytucję zarządzającą i, i cieszymy się tym bardziej, że będzie to nowe otwarcie Światowida i zarazem od razu możemy naszym młodym Elblążanom pokazać te działania, które my jako Światowid będziemy realizowali tu w Światowidzie, ale również wykorzystując to, że eksperci, nauczyciele będą mogli pracować w kluczowych przedmiotach, podniesienie kompetencji kluczowych w szkołach razem, razem z ekspertami.
Przebudowa Centrum Spotkań Europejskich Światowid oraz doposażenie Regionalnej Pracowni Digitalizacji w specjalistyczny sprzęt to na pewno są te elementy, które wpłyną na to, że ten projekt realizowany będzie właśnie w Światowidzie. To tutaj kładziony będzie nacisk na kreatywność, na technikę, na I T.
Projekt w swoim założeniu ma realizować przedmioty kluczowe, jakim będzie matematyka, przyroda, języki obce. No to też będziemy proponowali, że oprócz powiedzmy pewnych działań, które będą na terenie szkoły, to jakieś wykłady, które, czy zajęcia, które będziemy odbywali tu w Światowidzie, będą w języku angielskim. Także będziemy chcieli od razu praktycznie to wykorzystać. No i, i chcielibyśmy rzeczywiście pochwalić się tą najnowszą technologią, jaką pozyskujemy od dłuższego czasu, a mam nadzieję, że za chwileczkę pokażemy, pokażemy, jakie możliwości ten nasz sprzęt informatyczny Ma, a zarazem chcemy zaszczepić tych młodych ludzi, żeby wierzyli w to, że, że cyfryzacja czy praca z komputerem to przyszłość.
Jak duża liczba osób, jakie grono zostanie zaangażowane do tego projektu? Chodzi o uczniów, o nauczycieli, bo projekt na blisko sześć milionów z pewnością opierać się będzie na dość dużej liczbie osób.
W projekcie zapisaliśmy, że będziemy obejmowali tą edukacją tysiąc osiemset uczniów w szesnastu szkołach. Będzie zaangażowanych osiemdziesięciu nauczycieli. Będzie również zaangażowanych pięciuset rodziców i myślę, że to chyba co, co ważne, to pięćset pięćdziesiąt ucz-, pięćset pięćdziesiąt uczniów, tych najzdolniejszych, które przekroczą średnio nauczania cztery siedemdziesiąt pięć, będzie mogło uzyskać stypendium, co zach-, powinno zachęcić do tego, żeby dzieci mogły i chciały się bardziej przyłożyć do nauki. Projekt, który rozpoczniemy w styczniu, pokaże i powinien pokazać, że powinniśmy wracać do normalności, że to, że są lekcje zdalne, to jakby izoluje te dzieci od siebie, a my poprzez te zajęcia kreatywne, pracę w zespole, chcemy powiedzieć, wracamy, chcemy być innowacyjni, chcemy, żeby te dzieci rzeczywiście, pracując kreatywnie, przygotowały festiwal kreatywności, pokazały, w jaki sposób projekt ich doskonali.
Projekt rozpisany na dwa i pół roku. Przez ten czas wykrystalizować się może, wysforować się może grupa osób, które zostaną liderami tego projektu, które będą zachęcały innych do nauki, do tego, aby pozyskiwać wiedzę. To chyba będą kluczowe czynniki. Na tym pewnie będzie nam zależało, aby takie osoby pozyskać.
Tak, no, wydaje mi się, że również w tych działaniach kreatywnych no, chcemy pokazać i zbudować jakby tą wartość, jaką niesie za sobą lider, że liderzy mogą jakby uczestniczyć w przygotowaniu tego festiwalu w swojej dziedzinie, w swojej jakiejś tam kreatywnym działaniu i, i zaszczepić to wśród swoich kolegów i, i próbować właśnie poprzez to, że ktoś jest liderem, zebrać zespół, który będzie o czymś decydował. No to jest pierwszy pewien taki krok, ale również krok uczenia, uczenia tego, że warto pracować w zespole i warto być liderem, ponieważ lider może również przekonywać wszystkich do tego, do pewnych realizacji, które, które chce zrobić.